Sklep Eneba jest jak Lidl, co tydzień coś nowego. W tym tygodniu serwis przygotował dla graczy sekcję gier, w które musisz zagrać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Znajdziesz tam najnowsze produkcje oparte na grach fabularnych oraz przygodowych, a wszystko to w atrakcyjnej cenie. Ale to nie wszystko, Eneba to nie tylko gry. Możesz także znaleźć na stronie kody z dodatkami, abonamenty do różnych usług gamingowych i wiele innych atrakcji. Wszystko to znajdziesz w przejrzystych kategoriach produktów wyakcentowanych na głównej stronie. Nie zapomnij również o niedługo wygasającej kolekcji gier horrorów, które pomogą Ci wczuć się w straszny klimat upamiętniający tegoroczne Halloween. Dlatego nie ma na co czekać. Zapoznaj się dokładnie z ofertą już teraz, którą znajdziesz w pierwszym linku w opisie. Eneba, najszybciej rozwijająca się platforma handlowa dla graczy. B T W uczyłem się od ciebie grać, a teraz mam Emeralda. No i prawidłowo. Generalnie teraz w dzisiejszych czasach troszeczkę ograniczyłem swój czas w kwestii coachingów i tak dalej. E, strasznie ze względu na fakt, że stworzyłem swój kurs internetowy, do którego Cię widzu zachęcam. Potem ograniczyłem ten kontakt ze względu też na pracę, jak i inne rzeczy. No i jakoś tak przeszło mi mm, taka chęć po prostu mówienia ciągle tego samego, no wiecie jak jest. Dobra, fleszyk Nautilusa za mojego nie jest za bardzo worth, ale no cóż. Mówi się trudno. Jakby co widzowie, oczywiście dzisiaj jest straszny stream, straszna gierka Nocturnem, dlatego wybrałem tą postać nie bez powodu. Nocturne klasycznie pod Bruisera w ich kompozycji byłby całkiem skuteczny, nie będziemy one-shotowani, będziemy mogli cokolwiek nacisnąć w teamfighcie, także zapowiada się zachęcająco, tylko ja chyba zacznę od góry, bo w sumie tak de facto ja chyba wolę zacząć od red side'u, żeby powoli iść w dół. No i sobie zmutujemy klasycznie każdego, żeby mi tutaj nikt nie zawracał e, gitary. I ogólnie Kayn, ja z tobą wygram. E, więc jesteś kozakiem, że umarłeś za free. Umarłeś? Nie gadaj, że nie umarłeś. A miałeś już tak, że zamiast dzieci przyszedł do ciebie twój botlane zamiast cukierków poprosił o tego? O L P ki? Nie, nie miałem takiej sytuacji. W ogóle co jest? Double kill na bocie? Z Dravenem i Kai'Są? What the fuck, man? Ta gierka zapowiada się naprawdę wszechstronnie. Ja pamiętam, jak grałeś u ludzi na kontach październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, grałeś Kha'Zixem, Ekko i Eliską. Stare dobre czasy, które mogą powrócić, ale raczej już nie gram na innych kontach, ograniczyłem się do swojego. W sensie to jest jakiś atut, nie? Bo jak będziecie mnie mogli dodać do, nie wiem, znajomych, to będziecie po prostu mieli mój pseudonim i tyle, a nie, że dodajecie każde konto, żeby ze mną potencjalnie zagrać. Minus jest taki, że troszeczkę gry z widzami przez to ograniczone zostały. Jeżeli grało się na czyimś koncie, to wiadomo, że ta dywizja była troszeczkę niższa, nie? I miało się większe szanse, żeby sobie z wami pograć, z wami spędzić kontakt i potencjalnie, tak jak tu Raiden napisał, naprawić M M R-y. A teraz to już niestety ciężko.
Da się naprawić M M R, czy lepiej już fresha kupić? No oczywiście, że się da, tylko musisz mieć takiego winstreaka, że mogą ci uznać potencjalnie za smurfa. dziesięć winów z rzędu i masz M M R naprawione. Kwestia dodżowania tych gierek i tak dalej już wydaje mi się takim zapomnianym bardzo pomysłem. Raczej nie polecam dodżować sobie promocji innych, bo w sumie promo nawet już nie ma, z tego co pamiętam. Z kolei z fresh kontami jest zupełnie też inaczej w dzisiejszych czasach, bo Riot faktycznie zwraca uwagę na to, że te konta są banowane. Bardzo często zdarzają się teraz reklamacje, a ja oczywiście nie chcę wam dawać jakiegoś skamu, albo nie chcę wam mówić, że za chwilę możesz stracić swoje pieniądze. Okej, dam ci drugie konto, ale ono też za chwilę dostanie bana. Więc od razu mówię, że troszeczkę się już odizolowuję od fresh kont, które kiedyś właśnie były bardzo często u mnie na Discordach, na konkursach i wielu innych rzeczy, no bo po prostu już Riot zwraca na to większą uwagę jak kiedyś i te konta po prostu banuje czasami nawet po jednej grze na Aramie, normalku czy innych takich sprawach. Kayn teraz jest potężny. Na naszą drużynę może być całkiem spoko niebieska wersja, ale czy on ją złoży? Nigdy nie wiadomo. Nie wzoruję się totalnie First Strike'iem, bo już jest tyle rodzajów Kayna, że dla mnie runka First Strike oznacza, że może być to czerwona dusza z potencjalnym First Strike'iem na początku, albo Conqueror może być z niebieskim, no to jest kwestia doboru i wielu innych. Warto pomóc botowi, bo chociaż Kayn to chyba dostaje na bęcki, co? Ej, biegnę tu. Nice, ty. Dobra. Zajebiście. Ej, ten gang akurat na bocie był tak idealnie w punkcior. Nie dość, że uratowaliśmy Dravena, możliwe, że tym Q w Kajsę, to jeszcze dodatkowo zgarnęliśmy fraga. No i to się zaczyna powoli rozpędzać ten Nocturne. Zasadniczo teraz złożyliśmy sobie Iron Spike Whipa, którego rozwiniemy na Strikebreakera, bo to będzie fantastyczne połączenie i slowa, żeby taki Draven mógł wyłapywać przeciwników, i zarazem też dla nas, żebyśmy my mogli na kimś świra na-, nabijać. Także powoli się to zapowiada dosyć ciekawie. Miejmy nadzieję, że Lux nie ucieknie z wizji, bo mam zamiar ją troszeczkę poerkować, przestraszyć, że tak powiem, i też oczywiście wyeliminować. Wladimir widzę, że też używa, że tak powiem, postaci, która idealnie w-, wpaja się w te klimaty halloweenowe. Niemniej jednak dzisiaj to strach okazał się skuteczny niż jakiś losowy wampir. Dobra, i czy my chcemy gankować bota? Chcemy, ale wiemy, że Kayn gdzieś się tu znajduje.
Więc profilaktycznie zapingujemy dwa razy. Na spokojnie, pamiętajcie, nigdy nie starajcie się pingować na siłę po piętnaście razy, bo pierwsze co ludzie zrobią, od razu cię zmutują. Spinguj raz, może dwa i tyle. Ludzie, którzy mają więcej I Q niż dwadzieścia, będą doskonale wiedzieć, że, że to jest po prostu komunikacja, a nie na przykład jakieś proste spamowanie, bo tak chłop, bo tak chłop chciał, nie? No i perfekto diving, proszę bardzo, Draven tak nafidowany, że aż ją składa. Mi by coś troszeczkę śmierdziało Drake'iem, ale jak oni zrobią first turret, to też się nie obrażę. Ale chociaż asystę dostałeś? Dostałem, ale czy mnie asysta w tym przypadku satysfakcjonuje? Nie wydaje mi się. Raczej mnie satysfakcjonuje to, że Draven po raz kolejny się nafidował, ale ja wiem, że to jest bardzo duży minus do late'a, bo w late'cie Draven nie robi nic. Teraz świeci oczywiście swoim przykładem, jakością zadawania obrażeń i tak dalej. Ale uwierzcie lub nie, dziesięć piętnaście minut gry, Kayn składa dwa przedmioty, nawet jak Draven posiadałby Yuumi, to po prostu go nie ma. To jest taka właśnie zdradliwa postać. Nafiduje się, narąbie się czy nachapie w najlepsze, a skończy się tak... On tu flashnął, ty. Nachapie się po prostu taki Draven w najlepsze, potem będzie świecił e, swoim przykładem i będzie cię potem wyzywał, że no nie wiem, przegraliście grę czy coś i to przez ciebie, nie? Bo on teoretycznie miał dobre staty. Natomiast my, jak widzicie, mamy staty dosyć umiarkowane. trzy jeden trzy to statystyki, które są, powiedziałbym, godne podziwu. Czy ja trafiłem Fira? Nie wiem, ale zabijemy sobie przeciwnika. Raczej na Kayna powinienem wygrać takie starcie, chociaż różnie z tym bywa. Zostawmy sobie kasę na Fira, znaczy kasę. Chciałem powiedzieć manę oczywiście. Czy ty naprawdę to zrobiłeś? Dobra, powinniśmy go zabić od tureta. Padniesz? No i padniesz i zajebiście. Dzięki Edward za wspierającego w formie brąza, pozdrawiam. Odstawiłeś trochę YouTube'a na dalszy plan chyba. Tak, wiesz dlaczego? Bo jeżeli chcesz mieszkać na swoim i chcesz faktycznie jakoś oszczędzać, nie wiem, na ślub czy jakieś inne sprawy, to ch- trochę droższe. Ślub to przykład, mówię jeszcze o re- remoncie czy, nie wiem, kupieniu w przyszłości <laughs> może jakiegoś mieszkania, no to YouTube nie jest na tym progu, co jestem, nie jest tak wysoki, żeby móc oszczędzać, nie? Musiałbym mieć albo trzy razy większe subskrypcje, żeby się to trochę przełożyło na widzów stałych i którzy by mi tak jakby płacili subskrypcją, tak jak to zrobił Edward. Liga Legend upadła względem gameplayu z prostego powodu, no poradników jest tyle, że już nie wiadomo w czym wybierać, a z kolei sami twórcy chyba nie chcą do końca trzymać jakby reputacji ligi do tego stanu, jak był kiedyś. Dlatego wydaje mi się, że wszystkie te czynniki spowodowały, że mój kanał poszedł w odstawkę. Ej, mogę w to... O, siema. Ty, co jest pięć?
Ta gra trochę inaczej by wyglądała, jakby faktycznie Kayn to rozpoczął. Dobra, ludzie na czacie stwierdzili, że gramy ofensywę. To bez zastanowienia lecimy sobie od razu z Mawem. Dlaczego pewnie Maw ktoś spyta? Po pierwsze tarcza ochronna, która mnie ochroni przed Luxaną, Kajsą, Vladem czy nawet i Nautilusem.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Po drugie dostałem fajnego donata.
Maczowe loko.
Także pozdrawiam.
Mój nick to Gigagoga, dodałem cię do znaj jakby coś.
Mój... Czekaj, czy ty masz nick Gigagoga? <laughs> No pozdrawiam, dzięki za trzy pięćdziesiąt, także pozdro dla ciebie, byku. A jeszcze żeś mnie zdezorientował w sumie tym donatem, ale dzięki. To jest stricte zbudowany przedmiot pod kontrę, żeby przeciwnicy mieli gorzej. Czasami starajcie się względem przeciwnika dopasowywać się przedmiotami, tak nie, że wy byście bili najwięcej przeciwnikowi, tyle żeby on zadawał wam jak najmniej. To też jest pewnego rodzaju dobra taktyka, żeby po prostu być bardziej skutecznym w całej lidze legend. Mówię, czasami największa ofensywa nie jest najbardziej skuteczna. O tym powinniście pamiętać, bo wielu ludzi o tym właśnie, tak szczerze mówiąc, nie wie. A potem się dziwi, czemu hardstackuje albo czemu ich gry nie idą po ich myśli. A właśnie coach to tylko do dżungli czy topa też dajesz? Daję do każdego, wiesz? Bardziej, Edward, staram się, jakby to powiedzieć, przesuwać ludzi na kurs, ponieważ kurs zawiera dwadzieścia pięć lekcji, to jest ponad dwie godziny materiałów i pasują do każdej linii. Jak roamować, jak gankować, jak, nie wiem, farmić, jak kurde wybierać bohatera, bo niektórzy też mają problem. Każdą runę ci potrafię tam ogarnąć i to jest wszystko jakby w krótkich treściach, które są i skuteczne, bo krótkie to je łatwo zapamiętasz, i niezbyt męczące, no bo rzecz jasna one zawierają słowa klucz, które musisz tylko wiedzieć, żeby, nie wiem, być bardziej skutecznym graczem. Ej, Malzahar dżungli to się opłaca? Szczerze, kiedyś bym cię nazwał szaleńcem, w dzisiejszych czasach, zwłaszcza z tym towarzyszem. Pikujesz co chcesz, to cię fajnie regeneruje. Także powiedziałbym dwa na dziesięć, bo oczywiście dżungler to to nie jest, ale wiem, że czasami by potrafił zaskoczyć. Nie chcę ci, K'Sante, pomagać, sorry wariacie. Ej, tego Kayna to możemy zabić. Czekam na wypłatę, bo chcę poprawić kilka rzeczy. Nie ma problemu, jak coś służę pomocą. Czy my go trafiliśmy? Ale one shot! Nie no, oczywiście to Draven. Ale my w małym stopniu też coś tam zadaliśmy. Także fajno. Mavik gotowy. W sumie nawet i Barona potencjalnie moglibyśmy zrealizować w early. Jednakże chyba ten pomysł jeszcze poczeka, bo Draven się chyba nie fatyguje, żeby na Barona iść. Dobra, pytanie za milion punktów. Czy chcemy lecieć w Nautilusa? Pewnie, że chcemy.
Zapomniałem tego skontrować, ale spoko, ja go mam. I Luxanę też powinienem mieć. Jak gracie na przykład takim Nocturnem, staracie się w międzyczasie, kiedy faktycznie jesteście blisko przeciwnika, wykorzystywać swoje W, żeby mieć pewność, że nikt was nie zeslowuje, jakoś nie, dziwnie nie podrzuci i tak dalej. To jest niewielka czynność, ale uwierzcie lub nie, może wam uratować życie, jak i nawet doprowadzić do stanu, gdzie przeciwnik próbuje za wszelką cenę was powstrzymać, no ale mu się oczywiście nie uda, bo macie ochronę i wtedy jeszcze podkręcacie swojego attack speeda. I tym stanem, widzowie, w strasznym streamie, w strasznym stylu zakończyliśmy tą gierkę fajnymi statystykami. Także co, dziękuję wam za uwagę, przechodzimy do podsumowania. Do diamentu coraz bliżej, ale jeszcze, jak to się mówi, daleka droga. Damage umiarkowany. Draven, jak widzicie, występował gierkę, no i to tyle. Natomiast uwierzcie lub nie, w przyszłości jakbym złożył jeszcze Black Cleavera, może jakieś inne takie ofensywne itemy pod Lethality, bardzo możliwe, że ten damage byłby znacznie większy, równający się do co do damage'a K'Sante. Subskrybujcie po więcej, lajkujcie materiał dla zasięgów oraz częściej wpadajcie na transmisję na żywo, bo one są naprawdę różnorodne, tak jak widzicie to po dzisiejszej kamerce. Do zobaczenia, yo yo!